W dzisiejszym odcinku z Archiwum K przeniesiemy się do średniowiecza. Taką niezwykłą podróż zorganizowało Archiwum Państwowe i Koszalińska Kompania Rycerska. Wyjdź z domu, zostań rycerzem. Pod takim hasłem na terenie Koszalińskiego Archiwum Państwowego odbył się turniej łuczniczy.
Taką propozycją zwróciło się do nas to Stowarzyszenie Koszalińska Kompania Rycerska, czyli nasi koszalińscy rycerze, młodzi ludzie zajmujący się promocją dawnych sztuk walki, dawnych tradycji rycerskich i oczywiście w związku z tym, że nasze archiwum akurat dysponuje taką piękną posesją, na terenie której moglibyśmy tego typu inicjatywy realizować, nie pozostawało nic innego, jak tylko zgodzić się na taką współpracę. Zresztą myślę, że z bardzo pozytywnym skutkiem. Jest to rzeczywiście kolejna impreza, którą, w którą się włączyliśmy, w zasadzie teraz jako gospodarze. Natomiast początki wiążą się z Nocą Muzeów, którą, w którą włączyliśmy się w tym roku po raz pierwszy. I przyznam szczerze, że z bardzo dobrym efektem i wielu mieszkańców, blisko pięćset osób odwiedziło naszą instytucję tej nocy, w zasadzie te trzy godziny, jakie pozostawaliśmy do dyspozycji, sądując, jakie będzie zapotrzebowanie i zainteresowanie właśnie ofertą archiwum. Uznaliśmy, że jako instytucja przechowująca światła, świadectwa historii, zdecydowanie ta tematyka historyczna powinna dominować w naszej ofercie, a wobec tego, że aktualnie w, w maju gościliśmy wystawę Grunwald sześćset lat chwały, więc niejako w naturalny sposób wydawało się, że tematyka średniowieczna, rycerska będzie doskonałym elementem czy oprawą do tej oferty. I tą drogą trafiliśmy właśnie do koszalińskich sympatyków rycerstwa, właśnie tradycji rycerskich. Zaprosiliśmy, zaproponowaliśmy współdziałanie, wspólną organizację tej Nocy Muzeów. No i to w zasadzie był ten początek współpracy. Obie strony, myślę, że w każdym razie archiwum jest bardzo zadowolone z tej współpracy. Kompania Rycerska też podkreśla, że bardzo się cieszą, że takiego partnera też znaleźli w mieście. No i stąd kontynuacja w postaci właśnie tego warsztatów łuczniczych i turnieju łuczniczego. I już zdradzę Uchylę rąbka tajemnicy, że planujemy w przyszłym roku właśnie, może nawet nie tyle powtórzyć, co rozwinąć tą ideę Nocy Muzeów w tym ujęciu właśnie życia codziennego średniowiecznej osady, średniowiecznego miasta. Będziemy chcieli tutaj zaprosić do aktywnego udziału mieszkańców, no i nie tylko oczywiście turystów też, ale przede wszystkim mieszkańców w wieku od zera, prawda, do stu dziesięciu, stu, stu dwudziestu lat.
Koszalińska Kompania Rycerska cyklicznie organizuje turnieje łucznicze. Są one nie tylko formą zabawy, ale mają przede wszystkim przybliżyć historię średniowiecza Pomorza Zachodniego.
Mamy coraz więcej chętnych. Tutaj akurat możemy zobaczyć ludzi, którzy wzięli udział w projekcie Działaj lokalnie, wyjdź z domu, zostań rycerzem, tak żeśmy to sobie nazwali. No i okazało się, że kilkanaście osób jednak postanowiło wyjść z domu i zostać tym rycerzem i od pół roku byli już u nas z nami na turniejach, na różnych warsztatach, od tańców, garncarstwa, robienia strzał, przeróżnych rzeczy tam to chcieliśmy zapoznać z tą kulturą średniowieczną tak szerzej troszeczkę, a dzisiaj mamy turniej łuczniczy, czyli niektórzy strzelają z tego, co wyprodukowali sobie.
W Koszalinie niestety w naszym zasobie nie przechowujemy dokumentów z tego okresu, z dwunastego trzynastego wieku. Dysponujemy kopiami, które których, dokumentów, których oryginały przechowywane są w Archiwum Państwowym, Archiwum Krajowym w Greifswaldzie. Zresztą właśnie tutaj ta współpraca też jest bardzo aktywna w zakresie wydawnictwa źródłowego, jak, jakim są źródła do historii Koszalina. To jest właśnie pokłosie tego, że no, też w zasadzie tutaj mam do czynienia z tym, jaka, jak z historią Archiwum Koszalińskiego, które ma tą w sumie młodą historię, młodą tradycję, bo zaledwie i aż pięćdziesiąt lat, jak na instytucję, no powiedzmy sobie szczerze, może nie jest to dużo. Nie udało nam się w związku z tym też zgromadzić w pełnym zakresie pełnego kompletu dokumentów, które dotyczą historii Koszalina. I to też jest taka wskazówka i podpowiedź dla wszystkich badaczy, profesjonaliści wiedzą o tym, amatorzy nie zawsze, że jeżeli podejmujemy się badań historycznych dotyczących naszego miasta, regionu, to nie tylko w Archiwum Koszalińskim znajdujemy źródła do tych badań, ale przede wszystkim właśnie, może nie przede wszystkim, ale, ale również w archiwach państwowych naszych polskich, tak jak Szczecin, również Poznań, kłania się Gdańsk, no i oczywiście archiwa niemieckie, które też w dużym stopniu dokumentują historię tych ziem.
Z zachowanych kopii dokumentów możemy dowiedzieć się, jak wyglądało życie w średniowiecznym Koszalinie. Rycerze, jak sami przyznają, większość informacji o historii czerpią właśnie ze źródeł pisanych.
Czego dowiadujemy się właśnie, jak mieszkańcy, czyli jakie mieli obowiązki, jak wyglądała hodowla, jak wyglądała uprawa też właśnie tutaj, czyli to życie codzienne takie gospodarskie ludności i też jak, jak, jak zwiększała się liczebność miasta, liczebność tej, tego terenu w związku właśnie z, z rozwojem, z dynamizacją właśnie rozwoju miejskiego Koszalina.
Wiedza, wiedza, yy, książki, internet, wspólne spotykanie się. Yy, no ja jeszcze należę z pokolenia, które zaczęło od książek. W tej chwili już mamy pokolenia, które zdecydowanie na internecie się skupiają, a ja ciągle przy, przynoszę do nich takie ciężkie, yy, składające się z kartek książki. Yy, staramy się no, jak najbardziej zbliżyć, zapoznać się. Dla takie bardzo ciekawą rzeczą jest konfrontacja to, tego, co jest napisane w takich książkach czy w publikacjach, gdzie naukowcy wypowiadają się no, na przykład na tematy łucznictwa, jak strzelało się, jak się produkowało. Po czym ludzie tacy jak my, którzy zajmują się odtwórstwem, robią to i zaczynają z uśmiechem patrzeć na to, co teoretycy napisali w książkach, tak? Są już takie organizowane nawet spotkania właśnie świata nauki ze światem odtwórców. To się tak przeplata troszeczkę. Myślę, że obie strony coś ze sobą tutaj coś mogą wziąć z tego.
Jeżeli chodzi o rycerzy tutaj z Koszalina, to akurat o tych rycerzach koszalińskich z Z tego, z tego z miasta no nie wiemy, no bo to w zasadzie trzeba pamiętać, że po lokacji trafiają tutaj no, chłopi po prostu, którzy w zasadzie ta ludność miejska koszalińska zajmuje się uprawą roli, hodowlą również, dlatego no, tutaj trudno doszukiwać się akurat konkretnych nazwisk, ale pamiętajmy o tym, że rody rycerskie, które swoje korzenie genealogiczne miały również w ludności słowiańskiej, wendyjskiej, jak znamy z opisów, taki termin też się pojawia w Wendowie właśnie, czyli Słowianie, to są późniejsze znane rody też pruskie, tak jak von Kleist, czyli Kleszczów, tak jak Schmelingowie, tak jak Bartuszkiewicze właśnie, a takim no oczywiście książęta pomorscy również, prawda, to są, to jest ta generacja, która reprezentuje rody słowiańskie. I oczywiście no, książę Bogusław drugi ze swoją świtą, później Bogusław dziesiąty, tutaj możemy sobie przypomnieć historię uwięzienia przez mieszczan koszalińskich właśnie naszego księcia pomorskiego wraz z któremu i jego orszakowi zbrojnemu, czyli tym rycerzom towarzyszom zarzucano no, niecny proceder zbójnicki, prawda, czyli napaści na kupców wędrujących z towarem z nadszlaku między Gdańskiem a Szczecinem.
Uwagę tych, którzy przyszli na turniej łuczniczy, zwróciły nie tylko umiejętności strzeleckie rycerzy, ale również stroje oddające klimat średniowiecza.
Stroje, w których występują i prezentują się na różnych pokazach i właśnie różnych wydarzeniach rycerze z Koszalińskiej Kompanii Rycerskiej, zawierają te cechy, które faktycznie stroje rycerskie, te dawniejsze, te właśnie znane z opisów, też z wykopalisk archeologicznych, z badań, jak najbardziej właśnie te cechy zawierają. I to jest właśnie warte podkreślenia, że ci młodzi ludzie, którzy tworzą to stowarzyszenie, budują i, i w swoim prywatnym czasie realizują swoje marzenia, pewnie z okresu dzieciństwa, że tu wielką dbałością, wielką rzetelnością starają się odtwarzać właśnie te stroje też i, i przybliżać te zwyczaje, które właśnie znamy z opisów i które możemy współcześnie prezentować i w ten sposób uczyć historii i, i w ten sposób przenosić się niejako w czasie.
Część udaje nam się samemu zrobić. E, okazuje się, że mamy, niektórzy z nas mają ukryte talenty, potrafimy, e, nauczyciel języka polskiego potrafi buty uszyć, e, a informatyk potrafi łuk zrobić, tak? E, z tym, że dużo rzeczy już jest też kupowanych e, od producentów, którzy zajmują się bardzo tak profesjonalnie już wytwarzaniem replik średniowiecznych. Uczestniczymy już w imprezach e, ruchu rycerskiego takich, no, które mają już swoją renomę, jak Bitwa pod Grunwaldem, czy Malbork, czy, czy turnieje w Chojnicach, czy nasze turnieje, które my organizujemy jako Koszalińska Kompania Rycerska. No i tam już dosyć mamy wysokie wymagania odnośnie strojów, tego poziomu odtwarzania średniowiecza. No to już, już przestaje być to taka tania zabawa.
Według informacji, które zachowały się w dokumentach opisujących realia średniowiecza, można wysunąć wniosek, że życie rycerzy nie należało do łatwych.
Jeżeli ktoś pyta mnie, co mi się najbardziej podobało w średniowieczu, jak wyglądało życie średniowieczne, zawsze mówię, było chłodno, głodno i walczyliśmy z chorobami. <laughs> To były ciężkie czasy. Żyjemy pewną też taką, naszym spojrzeniem na to, na to całą kulturę średniowieczną. W bractwie staramy się też przekazać pewne, o, dla osób, które się z, z u nas, do nas zgłaszają, pewną postawę taką człowieka, pewne zachowanie. Naz- nazywamy to czasami zachowaniem rycerskim.
Etos rycerski to jest akurat znana sprawa z literatury i myślę, że każdy z nas, przechodząc edukację, czytał pieśń o Rolandzie, już nie mówiąc o legendach o rycerzach Okrągłego Stołu, też przecież znana postać Robin Hooda i, i to znaczy akurat nie był rycerzem, <laughs> powiedzmy, ale, ale właśnie jest ten pewien etos szlachetności, waleczności, odwagi, Też pamiętajmy o tym, że etos rycerski łączył się z wizerunkiem damy, kobiety, która była też obiektem zachwytu, westchnień i o cześć której rycerze walczyli.
Archiwum Państwowe w Koszalinie nie tylko wspiera projekty naukowe na terenie własnej placówki, aktywnie włączyło się również w organizację wystawy, którą oglądać możemy w I P N-ie.
Zapraszamy na kolejną odsłonę wystawy Koszalin Historia na nowo odkryta. Tym razem prezentujemy dorobek lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Czyli jesteśmy w okresie historii, można powiedzieć, najnowszej Koszalina, gdzie, którą wielu na pewno zna, pamięta w swoim ujęciu, a tutaj będzie okazja no może do konfrontacji, może do, do uzupełnienia, a może do pogłębienia, ale także zapraszamy do, do dzielenia się swoimi doświadczeniami, wspomnieniami z tego okresu. Tutaj zawsze przypominam, że takie instytucje jak archiwum są powołane po to, aby zachować dorobek materialny w postaci dokumentów różnego rodzaju, tego co minione, i tutaj jednocześnie apel, gdyby Państwo posiadali takie dokumenty i nie wiedzieli z nimi, co zwyczajnie zrobić, a macie Państwo świadomość tego, że zawierają cenne informacje dla historii Koszalina, ale i regionu, czy, czy własnej rodziny, to zapraszam do nas chętnie, zawsze porozmawiamy o tym i wspólne rozwiązanie znajdziemy.
Więcej na temat wystawy w kolejnym odcinku programu już za dwa tygodnie.
Towarzysze delegaci, otwieram wojewódzką konferencję programowo-wyborczą Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Koszalinie. Dzisiejsza konferencja podsumuje pracę naszej wojewódzkiej organizacji partyjnej za okres ostatnich osiemnastu miesięcy.